Pad to nie jest idealne narzędzie służące do grania w FPS-y. Z tym stwierdzeniem zgodziłaby się pewnie zdecydowana większość z nas, ale czy są pewne ustawienia, czy są pewne taktyki, czy są pewne triki, czy są pewne mechanizmy w grze, które moglibyśmy wykorzystać, aby przynajmniej na równi rywalizować z tymi, którzy używają myszek i klawiatur? Moi drodzy, to pytanie jest o tyle bardziej istotne, że coraz więcej gier oferuje nam cross-platformę, tak jak chociażby Battlefield 2042 czy też COD. I na to pytanie postaramy się dzisiaj odpowiedzieć, moi drodzy, albo raczej dam wam 10 rad, konkretnych rad, nie jakichś tam nie wiadomo jakich omówień, 10 konkretnych rad, które pozwolą wam wynieść swoją grę właśnie padem w FPS-y na wyższy poziom, zaczynając od takiej najbardziej oczywistej, po takie, które dla mnie były game changerem. Moi drodzy, cały poradnik oczywiście będzie w oparciu o Battlefield 2042, ale porady będą na tyle uniwersalne, że spokojnie będzie je można zastosować do wszystkich FPS-ów, które są obecnie dostępne na rynku. Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu po tak długim wstępie. Jeżeli materiał się Wam spodoba, nie zapomnijcie lajkować. Jeżeli nie, dislike, nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli macie jakieś inne dodatkowe porady, jak najbardziej podzielcie się nimi w komentarzu. Jeżeli macie ochotę, także subskrybujcie, gramy, dyskutujemy na temat przede wszystkim Battlefielda, ale także innych FPS-ów, no i streamujemy sobie wieczorkami już w dosyć sporym i fajnym gronie. A teraz przechodzimy już do rzeczy i zabieramy się za tych 10 właśnie porad, jak stać się lepszym graczem FPS-owym używającym pada. Zaczniemy od czegoś oczywistego, ustawienia, moi drodzy, widoku i jedyne z nich, które jest dla mnie istotne, to pole widzenia. W końcu Battlefield ma ustawienia FOV. Jeżeli tylko twoja gra ma ustawienia FOV, dostosuj je do swoich preferencji. Gracze grający na padach przeważnie grają na konsoli i przeważnie używają nie monitorów, ale telewizorów. To są duże albo bardzo duże ekrany, siedzimy w dosyć dużej odległości od nich, a więc dwie rzeczy. Dostosujmy FOV do tego, aby wykorzystać maksymalnie peryferyjne pole widzenia, a dwa, żeby tempo i sposób prezentacji rozgrywki był jak najlepszy dla tego, jak odbierają to nasze oczy. Sprawa indywidualna, ale potestujcie i dostosujcie właśnie to do swoich preferencji. Druga sprawa to jest pad i wszystkie ustawienia z nim związane i nie będziemy wchodzić w wszystko to, co tu widzicie, bo ten poradnik trwałby pewnie 3 lata. Powiem Wam tylko o jednej takiej poradzie, tak jak powiedziałem na początku, 10 konkretnych rzeczy i ta konkretna rzecz to jest ustawienie sobie kucania i leżenia pod prawym analogiem, czyli pod R3. Dlaczego w ten sposób? Defaultowo pod R3 mamy użycie broni białej, czyli jest to walka wręcz.
moi drodzy, ale jeżeli sobie statystycznie o tym pomyślimy, to o wiele częściej kucamy i kładziemy się, a w przypadku, jeżeli mamy wślizgi, tak jak w nowym Battlefieldzie i w nowym kodzie, no to praktycznie tych wślizgów używamy non-stop. Jeżeli mielibyśmy to pod jakimkolwiek innym przyciskiem, musimy ściągać palec z prawego analoga i przestajemy na chwilę mieć możliwość właśnie sterowania, co znacznie będzie ograniczać naszą skuteczność, znacznie będzie ograniczać czas reakcji, a więc taki protip: kucanie, leżenie pod prawego analoga. Kolejne ustawienia związane są, moi drodzy, z czułością i wszystkim tym, co jest związane z użyciem czułości i dostosowaniem czułości do naszych preferencji. Tak jak widzicie, ja gram z bardzo wysoką, dla niektórych horrendalnie wysoką czułością jak na pad, 90. Dlaczego tak wysoka? Ponieważ tak mi się gra najlepiej. Już na tyle opanowałem pada, że dokładność także pozostaje całkiem niezła przy tak dużej czułości, a taka duża czułość daje mi możliwość szybszej reakcji oczywiście. Ale czy zalecam dużą czułość dla początkujących? Zdecydowanie nie. Zacznijcie sobie od, nie wiem, 10, 20, 30, od tej wartości, która jest taką wartością progową i przy której widzicie, że już tracicie kontrolę. Poćwiczcie z nią, jeżeli poczujecie się dobrze, możecie sobie zwiększyć tą czułość załóżmy o 10 punktów, jeżeli będzie za dużo, cofnijmy się o 5. Dwa kroki do przodu, jeden do tyłu, tak aby czuć się komfortowo i w pewnym momencie znajdziecie ten próg, powiedzmy, bólu, gdzie powiecie, już dalej nie chcę iść, być może będzie to 100% i już dalej iść nie będziecie mogli, ale jeżeli chodzi o czułość, to zdecydowanie polecam iść w górę. Nie znaczy to, że gracze z niskimi czułościami są graczami gorszymi, bo znam graczy z niskimi czułościami, którzy grają bardzo dobrze, ale generalnie mniej jest kombinowania, jeżeli opanujemy właśnie granie na wysokich czułościach. Jak można sobie pomóc w przypadku mniejszych trochę czułości, albo jakie ustawienia jeszcze zwiększają naszą precyzję, jeżeli chodzi właśnie o samą czułość? To są ustawienia. Po pierwsze, akceleracji celowania. Tak jak widzicie, ja mam ją ustawioną na 50%, więc działa powiedzmy w połowie swojej siły. Uważam, że przy tej czułości, którą mam, więcej nie ma sensu. W jaki sposób działa akceleracja, jakie są jej plusy i minusy? Moi drodzy, akceleracja to jest przyspieszenie obracania w momencie maksymalnego wychylenia analoga. Czyli powiedzmy, to jest czułość maksymalna, ta 90, którą mam, a jak dognę analoga do końca, widzicie, co się dzieje. Jest szaleństwo. A pytanie, po co takie szaleństwo? Otóż po to, żebym mógł bardzo szybko reagować. Jeżeli, załóżmy, biegłbym w tym kierunku i wiedział albo usłyszał, że za plecami mam przeciwnika, chcę się bardzo szybko obrócić. Jeżeli nie miałbym tej akceleracji, mogłoby się to nie udać. Ja mniej więcej tak mam akcelerację ustawioną, że obracam się o 360 stopni, czyli robię pełny obrót w około sekundę, co za chwilę Wam zaprezentuję. Mam tego żołnierza, pełny obrót do niego mniej więcej trwa taką właśnie sekundę. Zabijmy sobie tego gościa, żeby znowu nas nie znożował.
I to jest moje przyzwyczajenie. Akceleracja ma jeden minus, trudniej jest wyrobić sobie pamięć mięśniową w przypadku, gdy z tej akceleracji korzystamy. Będzie tutaj troszkę więcej zachodu, ponieważ no to przyspieszenie nie jest liniowe, więc trzeba opanować ten moment, że tak powiem, odpuszczenia, ale jak już się to opanuje, jak się do tego przyzwyczai, to nasz refleks i nasze reakcje będą o wiele lepsze i o wiele szybsze. Kolejne ustawienia z tej grupy to jest zakres celowania pionowego i zakres przybliżenia pionowego. Moi drodzy, jeżeli chodzi o te ustawienia, one są związane z dwoma rzeczami. Po pierwsze, anatomia ludzkich dłoni jest taka, że kciuk o wiele lepiej, albo tak pady może są zbudowane, że kciuk o wiele lepiej kontroluje ruch w poziomie niż ruch w pionie. I to jak każdy sobie weźmie pada do ręki, to od razu to odczuje. Po drugie, same FPS-y działają w ten sposób, że więcej akcji i więcej ruchu jest w poziomie i musimy więcej reagować w poziomie niż w pionie. Oczywiście wertykalność w takich grach istnieje, tak jak chociażby tutaj możemy mieć kogoś na tym czy na tym kontenerze, ale o wiele częściej będziemy reagować na to, co dzieje się po bokach, niż na to, co dzieje się na górze. Jeżeli ta czułość miała być tak duża, jak ja mam teraz na boki, do góry także, no to to latanie celownika byłoby czasami nie do opanowania. Dlatego ja mam ustawioną tą czułość przy bardzo wysokiej czułości ogólnej 90 na 40 i dzięki temu mam zredukowane właśnie to latanie, powiedzmy, celownika góra-dół i to też serdecznie Wam polecam, moi drodzy. Ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o czułość, to jest kwestia czułości w zakresie celowania precyzyjnego, czyli uzależnione od tego, jakiego celownika używamy. To jest bardzo indywidualna rzecz i tutaj możecie sobie potestować sami, ale ja ustawiałem to w ten sposób, że im większe przybliżenie, tym mniejsza czułość. Czyli mamy taki mnożnik, który zmniejsza nam tą czułość, żebyśmy byli bardziej precyzyjni przy tych lunetach, które są załóżmy 8, 10 czy nawet 6 albo 4. Dlaczego? Dlatego, że powiedzmy ta precyzyjność nie wymaga tak dużych przesunięć właśnie na tych dystansach. I w tym momencie temat czułości został zakończony i przechodzimy do tematu numer 4, to jest Aim Assist. Moi drodzy, najpierw zacznijmy od tego, żeby wytłumaczyć, jak działa Aim Assist, bo mnóstwo teorii i mnóstwo pomysłów, mnóstwo interpretacji na ten temat słyszałem. Aim Assist dzieli się na dwie asysty, przeważnie. I tak jest w przypadku Battlefielda. Mamy asystę przeskok przy zbliżeniu i mamy asystę celowania. Na czym one polegają, jaka jest różnica? Zacznijmy od pierwszej, czyli asysta przeskok przy zbliżeniu. Jeżeli mamy ją włączoną, to co ona powinna robić? Ona powinna robić coś takiego, że jeżeli jesteśmy celownikiem w pobliżu jakiegoś przeciwnika i będziemy ADS-ować, czyli celować, wtedy nasz celownik automatycznie zostanie ściągnięty na tego przeciwnika. Nie zawsze idealnie, nie zawsze w centrum przeciwnika, nie zawsze ta asysta nadąży, ale generalnie tak ma działać. A jak działa ta druga asysta? Ta druga asysta pozwoli nam lepiej śledzić przeciwnika, kiedy już będziemy przycelowani albo kiedy będziemy bliżej niego i będziemy strzelać z ADS-a. Ona też nie będzie zawsze idealnie w centrum przeciwnika, nie jest to aimbot, tylko to jest coś, co pozwala nam trakować, czyli troszkę podciąga nam ten właśnie celownik w stronę przeciwnika. Tak jak widzieliście, ja obydwie asysty mam w Battlefieldzie wyłączone i to nie dlatego, że jestem jakimś super mega graczem, tylko dlatego, że ta asysta moim zdaniem jeszcze nie działa najlepiej w tym Battlefieldzie i nie jest konsystentna. Czasami zadziała lepiej, czasami gorzej, czasami zadziała wręcz przeciwko mnie, szczególnie kiedy jest kilku przeciwników koło siebie. Ja myślę, że już na tyle swoją celność wytrenowałem, że wolę grać bez tej asysty, także z jeszcze jednego powodu, o którym powiemy sobie nieco później, ale jeżeli chodzi o graczy początkujących albo ci, którzy grają w koda, zdecydowanie, zdecydowanie asystę polecam. W kodzie asysta jest bardzo mocna, niektórzy nawet mówią, że to jest aimbot i granie bez asysty to jest, można powiedzieć, robienie sobie krzywdy, jeżeli gramy, moi drodzy, padem. No i szczególnie jeżeli jesteśmy początkujący, także ta asysta będzie nam pomagać i to nie tylko trafiać, ale także nabierać dobrych nawyków. Asysta poza tym, że ułatwia nam trochę grę, pozwala nam też się uczyć. Kiedy będziemy widzieć, że celownik sam nam podąża za przeciwnikiem albo sam na niego najeżdża, będziemy starać się naśladować te ruchy i sami będziemy sobie wyrabiać pewną pamięć mięśniową, więc zdecydowanie asysta, aim assist na tak, po to właśnie jest, żebyśmy mieli powiedzmy troszkę łatwiej, ale też żeby się uczyć i żeby lepiej opanowywać właśnie grę padem w FPS-y. Kolejna rzecz związana z ustawieniami to jest kwestia ostatnia i to jest dostosowanie kontrolera. Po pierwsze, moi drodzy, wyłączcie sobie wibracje. Pad to nie jest masażer dłoni. Jeżeli ktoś szuka urządzenia do masażu, to jest o wiele więcej innych urządzeń do masowania różnych rzeczy i nimi możecie się pobawić. Jeżeli chcecie grać lepiej w FPS-y, wibracje będą wam tylko przeszkadzać. Po pierwsze dlatego, że rozpraszają, a po drugie dlatego, że ciągłe stymulowanie mięśni dłoni poprzez randomowe wibracje tak naprawdę utrudnia nam znacznie właśnie wyrobienie tej pamięci mięśniowej, która jest tak istotna, jeżeli chodzi o dobre opanowanie właśnie i nie tylko pada, ale także myszki grając w FPS-y. Kolejna sprawa, punkt numer 6, to jest centralna martwa strefa, moi drodzy, analogów. Otóż każdy pad To jest urządzenie mechaniczne i analogi działają w ten sposób, czyli te drążki, którymi sterujemy żołnierzem, działają w ten sposób, że one mają potencjometry, jeden pionowy i poziomy, które odbierają sygnały odnośnie wychylenia, kąta wychylenia właśnie tego analogu, przekazują je do konsoli czy też do komputera. I to są urządzenia mechaniczne. Mają części elektroniczne, ale same analogi są częściami mechanicznymi, które się zużywają i też nie zawsze muszą być idealnie, moi drodzy, skalibrowane. Jeżeli tej idealnej kalibracji nie ma, no to będą one wysyłać fałszywe sygnały do naszej kontroli i nawet najlepsze pady nie są super do zera idealnie skalibrowane. Jest taka strona, moi drodzy, gamepadtester.com. Tutaj macie screen z tej właśnie strony i to są ustawienia dla mojego pada. Widzicie, moje analogi, to co widzicie w czerwonej ramce, nie są idealnie skalibrowane i będą przekazywać w najmniejszym, w bardzo małym, ale w pewnym stopniu fałszywe informacje do konsoli, a ten próg centralnej martwej strefy pozwoli nam odciąć te sygnały. Ja to ustawiłem sobie na 5%. No jeżeli pad miałby niedokładność 5%, to już byłaby katastrofa, ale 5% to jest wychylenie tak małe, że praktycznie tego nie odczujemy, a te wartości na pewno zostaną odcięte. Moi drodzy, jeżeli zobaczycie, że coś z waszym padem jest nie tak, że on właśnie, jakby żołnierz zachowuje się w sposób niekontrolowany, a centralną martwą strefę macie powyżej 5, no to najprawdopodobniej albo macie brudne właśnie te analogi, trzeba pada wyczyścić, albo jest on popsuty i po prostu trzeba oddać go do naprawy, albo też wymienić. Na to, moi drodzy, musicie zwrócić uwagę i to tyle, jeżeli chodzi o te główne porady, jeżeli chodzi o ustawienia, moi drodzy. Teraz przejdziemy sobie do tego, co tygryski lubią najbardziej, a zanim do tego, to jeszcze jedna sprawa. Punkt numer 7. Nie zmieniajmy tych ustawień zbyt często, to jest pierwsza rzecz. A druga, nie zmieniajmy jej przy zmianie uzbrojenia. Szczególnie jeżeli jesteśmy początkujący, jeżeli gramy jakimś naszym ulubionym karabinem, załóżmy M5, tak jak ja tutaj mam. Jeżeli karabin zmienimy na inny, a przy okazji zmienimy sobie czułość, no to nie dziwmy się, że będzie nam szło gorzej, że będziemy się frustrować i nie jesteśmy w stanie tego uzbrojenia czy naszej gry opanować. Musimy, moi drodzy, zatrzymać się w zmianach przynajmniej w jednym segmencie, czyli załóżmy gramy jedną bronią i na niej testujemy sobie różne ustawienia, albo mamy jedno ustawienia, testujemy różne bronie i sprawdzamy, czy te ustawienia są dla nas najlepsze. To Wam polecam szczególnie dla początkujących. Oczywiście ci bardziej zaawansowani, dla nich to większej różnicy nie będzie, ale na początku może dostarczyć naprawdę sporo frustracji. Teraz przechodzimy sobie do sprawy numer 8, a sprawa numer 8, moi drodzy, to jest sposób poruszania się i wykorzystania pewnych przewag pada, uwaga, nad graniem myszką i klawiaturą. Są te przewagi główne dwie.
Pierwsza jest taka, że dzięki temu, że mamy analogi, możemy sposobem czy stopniem wychylenia ich sterować dokładnie albo bardzo dokładnie tempem tego szybkości poruszania się, czyli możemy sobie iść bardzo powolutku, jeżeli tego pada bardzo lekko wychylimy, troszkę szybciej, bardzo szybko powiedzmy, albo biec taktycznie, jak sobie naciśniemy odpowiedni przycisk. Dlaczego jest to istotne? Jest to istotne dlatego, że moi drodzy, wiemy, jak to jest z dźwiękiem, szczególnie z dźwiękiem kierunkowym i im jest on lepszy, tym bardziej zdradza naszą pozycję, a jak chcemy się do kogoś zakraść, albo na przykład po drabince, której tu niestety nie ma, żeby zaprezentować sobie do góry elegancko wyjść, na padzie możemy to zrobić na tyle wolno, że naszych kroków praktycznie nie będzie słychać. Na klawiaturze, która przeważnie jest zero-jedynkowa, czyli przycisk jest albo wciśnięty, albo nie, tego efektu nie da się osiągnąć, więc to jest jedna z przewag pada, którą możemy zastosować, a drugą jest to, że mamy nieograniczony zakres ruchu w dowolnym kierunku. Wiemy, jak to jest, jeżeli chodzi o myszkę. Możemy się obracać, ale w pewnym momencie musimy dłoń podnieść i znowu przesunąć myszkę i znowu przesunąć myszkę, więc będą to takie obroty, powiedzmy, myszką, w zależności od tego, jaką mamy czułość. Przy padzie obroty są nieskończone, bo ja sobie trzymam analoga w prawo i on się obraca tyle, ile będę chciał. Jeżeli chodzi o granie żołnierzem, może nie jest to tak super istotne, aczkolwiek może pomóc, ale jeżeli chodzi o pojazdy, to jest coś, co może zrobić różnicę. Latanie samolotem na przykład, czy helikopterem jest o wiele łatwiejsze, jeżeli chodzi o sterowanie z nim, nie mówię o celowanie, na padzie, ponieważ właśnie możemy zakres tych ruchów w nieskończoność wykonywać. Jak mamy dogfight, możemy sobie kręcić kółka aż do znudzenia przez kilkanaście godzin praktycznie padem, po prostu trzymając odpowiedni kierunek i nie musimy machać ręką w lewo i w prawo, żeby właśnie to się wykonywało, więc także z tego polecałbym skorzystać. I uwaga, ustawiając sobie czułość właśnie w pojazdach, weźmy pod uwagę to, że po pierwsze tej akceleracji możemy dodać, a po drugie właśnie zakres naszego ruchu jest nieograniczony i może być o wiele bardziej płynny niż w przypadku użycia myszki, szczególnie na dużych czy bardziej rozległych obrotach. Kolejna sprawa, sprawa numer 9, moi drodzy, już się zbliżamy do tych najbardziej, najbardziej istotnych i najbardziej konkretnych porad, jeżeli chodzi o celowanie. To jest właśnie sposób poruszania się, czy sposób celowania się, kiedy mamy pewne przeszkody terenowe. Specjalnie sobie wybiegłem za ten płotek, żeby wam to zaprezentować. I teraz tak, uwagi, które będą rozłączne dla graczy korzystających z Aim Assista i nie korzystających z Aim Assista, albo mniej i bardziej zaawansowanych. Jeżeli gramy z Aim Assistem, absolutnie nie wychodzimy w celowanie zza przeszkody. Chyba że wiemy na 100%, gdzie ktoś jest i chyba że mamy tu snajperkę, z której wywalimy od razu headshota. W przeciwnym przypadku Praktycznie zepsujemy cały efekt aim assista, a dodatkowo jesteśmy narażeni to, że niska nasza czułość nie pozwoli nam trakować przeciwnika. Jeżeli ktoś byłby za tą przeszkodą i wybiegł nam dosyć szybko, jeżeli będziemy wcelowani i mamy mniejszą czułość, albo też mnożnik, który ogranicza czułość przy celowaniu, możemy za nim nie nadążyć. Szczególnie jeżeli nie mamy akceleracji, on nam ucieknie, obiegnie nas, zanim my odcelujemy i go znajdziemy, gość nas ubije. Druga sprawa jest taka, że jeżeli mamy aim assist, jeżeli załóżmy ten gościu wychodzący, ja go jeszcze nie widzę, ale wiem, że teraz zaraz wyjdzie i ja byłbym wcelowany, aim assist nie musiałby go złapać i nie ściągnąłby mi celownika na niego. Jeżeli ja sobie przyceluję w tym momencie, kiedy on wyjdzie dopiero, czyli widzę go i sobie przyceluję i będę celował tu, wtedy aim assist powinien mi wskoczyć, złapać na niego i będzie mi za nim podążał i o wiele łatwiej będzie go ubić. Tak jak powiedziałem, to jest rada dla tych, którzy aim assista używają i mają mniejsze czułości. Dla tych, którzy mają większe czułości, oczywiście to jest kwestia preferencji, kwestia indywidualna. Jeżeli wolicie wychylać, to wychylacie sobie z wcelowaniem. Generalnie ja robię przeważnie tak, że zaczynam strzelać właśnie z biodra, jeżeli ktoś podejdzie szczególnie blisko, albo jeżeli wychylam i ktoś mnie zaskoczy, a potem przycelowuję. Zawsze strzał celujący jest bardziej celnym, bardziej precyzyjnym, więc to na pewno będę Wam polecał. No i ostatnia sprawa, tym razem nazwę to poprawnie, czyli wisienka na torcie, to jest sposób celowania, celowanie dwoma analogami. Moi drodzy, grając na padzie nie celujemy tylko prawym analogiem, czyli tym, który powiedzmy obraca nam żołnierza, jeżeli chodzi o jego broń, czyli głowę, tylko celujemy dwoma analogami. I o co w tym chodzi, moi drodzy? Otóż sprawa jest dosyć prosta, aczkolwiek niekoniecznie łatwa w opanowaniu. Jeżeli chciałbym trakować tego gościa tylko za pomocą obrotu prawym analogiem, czyli tym, który służy do sterowania bronią, no to jestem w stanie to robić w miarę precyzyjnie teraz, no bo już tego pada opanowałem. Ale ten gościu się porusza dosyć wolno. Co będzie z tym gościem, który jest tutaj i jest na o wiele większej odległości? Teraz jest to już troszkę mniej precyzyjne. Staram się jak mogę i w miarę ten celownik na nim utrzymuję, ale tak jak widzicie, nie jest to super precyzyjne, pomimo tego, że, tak jak mówię, tego doświadczenia już trochę mam. Jeżeli przyceluję, to będzie mi jeszcze trudniej, choć i tak nie idzie mi źle, musicie przyznać, moi drodzy, a można to zrobić o wiele łatwiej, jeżeli szczególnie przy przesuwaniu poziomym stałym będziemy robić to lewym analogiem, ponieważ my maksymalną swoją prędkość będziemy mieli mniej więcej taką samą, jak każdy inny żołnierz na polu bitwy. Są czasami jakieś dodatki czy jakieś perki, które pozwalają innym żołnierzom poruszać się inaczej, ale i tak o wiele łatwiej nam będzie to trakować, kiedy lewym analogiem będziemy sobie celować lewo-prawo, czyli w poziomie, a prawym raczej góra-dół i będziemy dokonywać korekt, tak aby celować w klatę, a najlepiej w głowę przeciwnika i zaraz Wam zaprezentuję, jak to wygląda. W tej chwili trakuję sobie gościa samym prawym analogiem, czyli tylko tym, który obraca lewo-prawo, a w tej chwili trakuję gościa, popatrzcie, ja się przesuwam razem z nim. Przesuwam się razem z nim, a teraz prawym analogiem mogę sobie przesunąć dokładnie na głowę.
I to jest szczególnie istotne, jeżeli używamy karabinów z większym przybliżeniem, szczególnie karabinów snajperskich, moi drodzy. Popatrzcie, jak będę mógł sobie trakować tamtego żołnierza, który sobie tutaj jeździ, właśnie stosując tą samą zasadę, czyli przesuwania się. Jestem graczem, który się przesuwa razem z nim, patrzcie, patrzcie, jak mogę go trakować. Mogę sobie za nim jeździć dokładnie tak, jak chcę, dzięki temu, że przesuwam się razem z nim. Większość ruchu poziomego jest właśnie obsługiwana przez lewego analoga, a prawy dokonuje tylko korekt w poziomie, no i dokłada te korekty w pionie, aby trafiać, tak jak mówię, w klatę albo w głowę. No i to by było na tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o tych 10 porad, które moim zdaniem pomogą Wam wynieść swoją grę padem w FPS-y na o wiele wyższy poziom. Mnie zdecydowanie pomogły. Jeżeli macie jakieś dodatkowe, tak jak powiedziałem na początku, wrzućcie je w komentarzach, bardzo chętnie na ich temat podyskutuję, bardzo chętnie je poznam. Jeżeli materiał się Wam spodobał, nie zapomnijcie lajkować. Jeżeli chcecie, subskrybujcie, a ja już odmeldowuję się i do następnego razu, do następnego streama. Z tej strony, jak zawsze, mówił do Was Miniu.